Cześć, tu Justyna. Witam Was bardzo serdecznie z Muzeum Przyrody i Techniki w Starachowicach. Nasz muzealny Mikołaj przygotował dla Was małą niespodziankę. W tym roku nie możemy spotkać się tutaj w muzeum na warsztatach świątecznych, dlatego też przygotowaliśmy dla Was takie wirtualne zajęcia. I dzisiaj pokażemy Wam, jak w taki bardzo prosty sposób domowy zrobić sobie piękne ozdoby choinkowe. Dzisiaj bombki metodą dekupażu, czyli coś takiego będziemy wykonywać. Metoda dekupażu jest bardzo prosta, można nią ozdabiać wiele niepotrzebnych już rzeczy, a tu na zajęciach właśnie takie bombeczki sobie wykonamy i mam nadzieję, że będzie to wspaniała zabawa dla całej rodziny. Oglądajcie do końca, ponieważ czekają kolejne niespodzianki. Do przygotowania bombki przydadzą Wam się styropianowe kule, które kupicie w każdym sklepie papierniczym. Ja akurat mam taką kulę 10 cm, ale spokojnie dostaniecie też większe, mniejsze. Są też inne kształty, więc możecie zaryzykować i spróbować zrobić bombkę w troszkę innym kształcie. Moja kula już została wstępnie pomalowana. Do tego użyłam zwykłej farby lateksowej do ścian. Na pewno w każdym domu znajdą się resztki jakiejś farby po malowaniu. Jeżeli macie farbę białą, wystarczy dodać odrobinę barwnika specjalnego do farb. Wtedy też uzyskacie kolor na przykład różowy, żółty bądź niebieski i wtedy wasza bombka zyska troszkę więcej koloru. Co jeszcze? Potrzebujemy oczywiście klej, którym będziemy łączyć te wszystkie ozdoby. Jest to w tym wypadku klej stolarski typu Wikol, który kupicie w każdym sklepie. Mamy też lakier, którym będziemy to wszystko potem zabezpieczać. Ja mam tutaj Vidaron, lakier akrylowy, bezbarwny i bezzapachowy. Pamiętajcie o tym, ponieważ wtedy zabawa będzie bezpieczna. Co jeszcze? Mamy oczywiście gąbeczki, którymi będziemy malować naszą bombeczkę. Wtedy też będzie taki jednolity kolor, nie będzie śladów pędzla. To gąbeczkę też na pewno macie w domu, można uciąć kawałek takiej gąbki, którą macie do naczyń. Potrzebujemy też pędzelki. Mniejsze posłużą nam do klejenia wzorów. Ważne, żeby były one w miarę płaskie, niezbyt szerokie, wtedy będzie wygodnie Wam to robić. No i taki troszkę większy, szerszy, który posłuży później do lakierowania. Pamiętajcie, żeby tych pędzli nie mieszać, żeby one leżały osobno.
Mamy tutaj również kubeczki plastikowe, one posłużą do rozlewania na przykład lakieru, kleju, tacki takie plastikowe, które też można wykorzystać, aby nie brudzić po prostu powierzchni, nożyczki, które posłużą do wycinania wzorów. Pamiętajcie również o patyczkach do szaszłyków. Bardzo przydatna rzecz, ponieważ robimy sobie tak zwanego lizaka, czyli nadziewamy tą naszą kulkę na patyczek, wtedy łatwiej ją sobie pomalować, ale również później ozdabiać, ponieważ nie musimy tej kuli trzymać, niszczyć naszego wzoru, tylko cały czas trzymamy właśnie za ten patyczek. No i ozdabianie. Do tego przydadzą nam się serwetki papierowe, takie jakie kupimy w każdym sklepie papierniczym, a na pewno też w domach takie serwetki posiadacie w różnych wzorach. Bombka nie musi być typowo świąteczna. Jeżeli chcecie, żeby znalazł się na niej wasz ulubiony bohater, nie ma problemu. Wystarczy wziąć serwetki z waszym ulubionym bohaterem. Ja mam tutaj na przykład Star Warsy, mam myszkę Mini, także nie ma problemu, ale też można zrobić sobie bombkę regionalną, czyli użyć jakichś wzorów kwiatowych, regionalnych. Ja tutaj już mam też troszkę powycinanych wzorów, wcześniej sobie troszkę już ich powycinałam, przygotowałam, ale o tym też później. Do ozdabiania również przydadzą się wstążki, które pięknie wykończą nam tą bombeczkę. No i oczywiście ulubiony przez wszystkie dzieci brokat, którymi nadamy piękny blask naszym bombeczkom. A to wszystko stanie się możliwe dzięki Waszej pracy, no i pomocy urządzenia, które każdy posiada w domu, czyli suszarki. Ona przyspieszy troszkę naszą pracę, pozwoli, aby wszystkie elementy dobrze się połączyły. No, zapraszam teraz wszystkich do wspólnej zabawy. Pierwszy etap naszych prac będzie polegał na przygotowaniu naszej kuli do dalszej pracy, czyli będziemy ją sobie malować, robić tak zwany podkład. Tak jak mówiłam, do tego przyda się gąbeczka, no i ta farba akrylowa do ścian. I teraz zdecydowanymi ruchami od góry do dołu smarujemy sobie całą bombeczkę właśnie taką farbą, aby zrobić podkład. Dzięki temu wszystkie później elementy będą się bardzo dobrze trzymały tej bombki, ale też dzięki temu ta bombka zyskuje taki dodatkowy kolor, dodatkową bazę, dzięki czemu będzie ona o wiele ładniejsza. W międzyczasie, kiedy ta bombeczka będzie sobie schła, dobrze ją sobie odłożyć w jakieś takie ciepłe miejsce, na przykład podgrzejnik.
To w tym czasie przygotujemy sobie serwetki. Ja pokazywałam te zwykłe serwetki, jakie kupujemy w sklepach. One mają rozmiar 30 na 30. No wiadomo, że jest to troszkę za dużo, żeby na taką bombkę przykleić. Dlatego też wycinamy z niej mniejsze elementy, które będziemy potem mocować do tej naszej bombki. Ale taka serwetka posiada trzy warstwy, więc troszkę to utrudni nam pracę, dlatego też teraz na spokojnie, czekając aż ta bombeczka odpowiednio sobie wyschnie, te serwetki przygotujemy. Możemy użyć do pomocy patyczka, który ma jeden lekko zaostrzony koniec i podważyć sobie warstwy, które znajdują się na tej naszej serwetce. O, zobaczcie, to mi ładnie już to wszystko odchodzi. I ściągam sobie niepotrzebną warstwę, tak aby została nam tylko jedna warstwa z wzorem. Zwróćcie uwagę na opakowanie. Tam powinno pisać, czy serwetki są trzywarstwowe, czy dwuwarstwowe. Wtedy będziecie wiedzieli, ile takich warstw należy ściągnąć. Na początku przygotujcie sobie więcej takich serwetek, no bo wiadomo, że w trakcie pracy coś może ulec zniszczeniu, tak aby potem nie trzeba było tego robić na szybko. Kiedy mamy już przygotowane wzory, bombeczka też sprawdzamy, jest już sucha, także możemy przystąpić do kolejnych prac. Przed nami kolejny etap pracy nad bombeczką, czyli ozdabianie. Pamiętajcie, żeby przy tym etapie się nie śpieszyć, żeby to robić wszystko powoli, dokładnie, ponieważ w tej chwili ta serwetka jest bardzo delikatna i łatwo ją uszkodzić. Do przymocowania wcześniej przygotowanych serwetek posłuży nam klej Wikol. Jeżeli jest bardzo gęsty, wystarczy dodać odrobinę wody, tak aby stał się taki rzadszy, wtedy też wygodniej będzie to wszystko nam przymocowywać. Bierzemy sobie odrobinkę kleju na pędzelek i robimy kropkę w jednym miejscu. Wybrany wzór mocujemy sobie do tej kropki, tak aby on się już wstępnie trzymał tej naszej bombeczki. Dzięki temu łatwiej ten cały wzór będzie można przymocować. I teraz bardzo ważna rzecz, delikatnie będziemy tą serwetkę przyklejać. Bierzemy odrobinkę kleju i teraz takimi zdecydowanymi ruchami od środka na zewnątrz mocujemy wszystkie brzegi naszej serwetki do bombki. Tak jak mówiłam, róbcie to powoli, delikatnie, tak aby tej serwetki po prostu nie rozerwać. Zwróćcie uwagę, że przy takim troszkę większym wzorze będą robiły się takie zmarszczki. Nic się nie dzieje, to dodaje uroku waszej bombce.
Kiedy już przymocujecie jeden wzór, to wtedy będzie można zabrać się za kolejny, oczywiście w ten sam sposób. Pamiętajcie, jeżeli powstają Wam takie białe plamki z kleju, warto je pędzelkiem rozsmarować, tak aby później po suszeniu nie było śladu kleju. Jeżeli Wam nie wychodzi od razu, nie przejmujcie się. Jeżeli się serwetka rozerwie, możecie ją ściągnąć i wziąć kolejną. Wzory przyklejone, przed nami suszenie bombki. Moja bombeczka jest już wysuszona, także przed nami przedostatni etap pracy, czyli będziemy tą bombeczkę sobie lakierować. To zabezpieczy tą bombkę przed zniszczeniem, ale też nada jej takiego dodatkowego połysku. No i wtedy, kiedy będziemy mieli lakier, będziemy tą bombkę mogli posypać brokatem, przez co będzie się pięknie błyszczała na naszych choinkach. Bierzemy sobie lakier, tylko tutaj ogromna prośba, kiedy lakierujecie, poproście o to dorosłych, żeby było bezpiecznie, żebyście też nie musieli mieć kontaktu z takim produktem. Podobnie jak przy pierwszym etapie, czyli malowaniu farbą, zdecydowanymi ruchami od góry do dołu, zobaczcie, zabezpieczamy tą naszą bombeczkę. Malujemy całą powierzchnię, łącznie z tymi naszymi naklejonymi wzorami. Dokładnie, tak aby wszystko nam się pięknie tutaj teraz błyszczało. Łatwo to sprawdzić. Ja mam taki lakier z lekkim połyskiem, więc w miejscu, gdzie jeszcze nie posmarowałam lakierem, widać ślady po prostu. Także spokojnie mogę te miejsca poprawić, żeby wszystko mi się tu ładnie błyszczało. I kiedy już mamy pomalowaną bombkę, to bierzemy sobie gazetę bądź właśnie takie plastikowy pojemniczek. Bierzemy sobie nasz ulubiony brokat i delikatnie sypiemy na tą naszą bombkę, przy okazji obracając.
Tak aby ten brokat równomiernie nam się rozłożył. Ja akurat planuję tak posypać w miejscach, gdzie nie ma wzoru. O, zobaczcie, więc sobie obracam na różne strony. Możecie posypać wzór, to już wszystko zależy od Was. O, troszkę tak jeszcze pokręćcie, żeby ten niepotrzebny brokat, który się nie przykleił, zleciał. I zobaczcie, tak wygląda moja bombeczka. I teraz ponownie musimy ją wysuszyć, tak aby nam to wszystko się ładnie tutaj połączyło. Dobrze mieć lakier szybko schnący, wtedy też ta praca jest o wiele, wiele sprawniejsza. Mam już wysuszoną bombkę, także przed nami ostatni etap prac, czyli dodanie wstążki, dzięki której będziemy mogli taką bombeczkę sobie zawiesić na naszej choince. Wyjmujemy patyczek, który wcześniej ułatwiał nam całą pracę. Bierzemy ponownie klej. Robimy niewielką kropeczkę w miejscu, gdzie ten patyczek się znajdował. No i teraz bierzemy sobie wstążkę, taką jaką potrzebujemy. Wystarczy taki kawałek około pół metra, tak żeby ładnie obwiązać tą bombeczkę, no i żeby powstała nam również kokarda. Tam, gdzie mamy klej, mocujemy naszą wstążeczkę. Sprawdźcie tak, żeby końce były równe, tak żeby ta kokarda później była ładna. No i pilnujcie, żeby wstążka nie zakryła tych waszych wzorów. Także okalamy naszą bombeczkę. Przytrzymujemy w tym miejscu, gdzie mamy klej, przez chwilę, żeby to wszystko nam się ładnie połączyło. No i oczywiście do zawiązania bombeczki przydatna jest druga osoba, która nam tą bombkę przytrzyma, chociaż przez chwilę, tak abyśmy mogli później tą kokardę zawiązać. Ja spróbuję zrobić to sama. O, najpierw wiążemy supełek. Staramy się, żeby wyszedł on tak tutaj nam na środeczku. Ściskamy mocno, tak żeby ta wstążka nie latała nam po całej bombce. Robimy drugi supełek. Staramy się jeszcze docisnąć tą wstążkę do naszej bombki. O, i zobaczcie, już wstępnie mi się trzyma. Teraz kokardka. No i nasza bombka jest gotowa. Może trafić na choinkę.
Mam nadzieję, że nasze warsztaty stały się przydatne, że świetnie się z nami bawiliście, ale nasz muzealny Mikołaj przygotował kolejną niespodziankę. Dla tych, którzy podeślą nam swoje zdjęcia zrobienia bombeczek naszą metodą bądź już gotowych wyrobów, dla tych osób będą przewidziane niespodzianki, a my na koniec stworzymy taką e-choinkę. No niestety, nie możecie tych bombek przynieść do nas, ubrać naszej muzealnej choinki, ale chociaż w taki wirtualny sposób postaramy się te Wasze zdjęcia wykorzystać i właśnie stworzyć taką nowoczesną dekorację. No i oczywiście tą choinkę będziecie mogli podziwiać na naszym Facebooku. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia.